Dzień dobry Państwu. Dzisiaj rozmawiamy o tym, według jakich kryteriów wybrać projekty do realizacji, te, które mają służyć doskonaleniu jakości obsługi klienta. Jak z tymi kryteriami sobie poradzić, które wybrać. Nazywam się Monika Zwierz, jestem ekspertem do spraw doskonalenia jakości obsługi klienta. Razem ze mną dzisiaj jest Jerzy Stawicki, ekspert do spraw zarządzania projektami. Jak to jest, Jerzy? Mamy wiele projektów, mamy portfele projektów i wiele różnych kryteriów wyboru. W tym gęstwinie tych kryteriów, które wybrać, według jakich kryteriów posortować, uporządkować te projekty.
Bardzo fajne pytanie, które prowadzi mnie do kolejnego pytania. Dlaczego w ogóle ta kwestia tych kryteriów jest tak ważna? No właśnie, powiedziałaś, wiele projektów mamy, tak? Chcielibyśmy robić wiele różnych projektów. A co możemy? A no właśnie, mamy też tą drugą stronę medalu, że trzeba wybrać spośród tych potencjalnie możliwych do realizacji te najlepsze. Te najlepsze, które przyniosą nam te najlepsze rezultaty. No i w tym momencie pojawia się oczywiście kwestia kryteriów, które określą nam, a co to są te najlepsze rezultaty. Więc w praktyce istnieje kilka podejść. No, po pierwsze, no, projekty służą oczywiście realizacji celów biznesowych firmy, tak? W związku z tym z całą pewnością kryteria biznesowe. Biznesowe czy również finansowe, tak? Czy tak jak net present value, jakiś zwrot z inwestycji, przychody, przychody versus koszty, tego typu rzeczy. Po drugie, mamy też kryteria niefinansowe. Przecież często zależy nam nie tyle na finansach, co na przykład na zdobyciu rynku, tak? Albo pokazaniu się jako innowacyjna firma, że my mamy innowacyjne produkty. Te przychody finansowe, jak sądzimy, przyjdą później, tylko najpierw trzeba zdobyć tą reputację. Też takim elementem niefinansowym może być na przykład rozwój kompetencji naszych pracowników w określonym obszarze, potrzebnym znowu dla rozwoju naszego biznesu. Czyli to była kryteria numer dwa. Kryteria numer trzy. To ja bym powiedział, że to są kryteria zasobowe, kompetencyjne, tak? Chcemy robić te projekty, tylko czy mamy kompetencje, czy mamy ludzi, wystarczającą ilość ludzi, albo jakieś zasoby techniczne do realizacji tych projektów. Więc to też trzeba wziąć pod uwagę. No i często jesteśmy w biznesach regulowanych, tak? Przykładowo bank, powiedzmy kwestia jakiejś farmaceutyki, to są właśnie bardzo, bardzo mocno regulowane biznesy, co oznacza, że są pewne zasady, czy to polskie, czy międzynarodowe, których powinniśmy się trzymać. I te projekty, czyli te regulowane, po prostu musimy zrobić, tak? Czyli jest takie projekty typu must. Czyli to oznacza, że są te cztery grupy i jak sobie teraz z tym poradzić? Ano wracamy do tego, o czym powiedziałaś na początku, czyli do portfeli i też trochę do tematu z poprzedniej rozmowy, kiedy portfel całości prac i projektów naszej firmy podzieliliśmy na podportfele.
Czyli teraz, jeżeli mielibyśmy na przykład podportfel projektów doskonalenia obsługi klienta, no to trzeba z tych kryteriów wybrać te, na których nam zależy. Podejrzewałbym, że w pierwszej kolejności byłyby te niefinansowe, tak? Zależy nam zadowoleniu klienta i zadowoleniu z kolei tych osób, które są u nas po stronie obsługi klienta. Ale pewnie z tej obsługi klienta też się spodziewamy jakichś przychodów. Czyli w związku z tym można i nie tylko te niefinansowe, a również finansowe. Co oznacza, że w gruncie rzeczy ten podział na podportfele, o których też wcześniej mówiliśmy w naszej chyba wcześniejszej rozmowie, to teraz te kryteria, te zbiory kryteriów trzeba dopasować. A najczęściej to jest tak, że po prostu nie bierzemy jednego, drugiego czy trzeciego, tylko mamy jakiś miks kryteriów pasujących właśnie do tego podportfela, którym się zajmujemy.
No tak, w doskonaleniu obsługi klienta, w projektach, które mają realizować jakieś inicjatywy związane z doskonaleniem obsługi klienta, nie zapomnijmy o tych kryteriach właśnie niefinansowych, o których się najczęściej mówi, tylko o tych miękkich, o takich zupełnie inaczej mierzonych. Ilu klientów nam odeszło, żeby nie odchodzili, a, a ilu klientów przyszło nowych, a jaka jest ich poziom satysfakcji, jakie są ich oczekiwania, na ile umiemy je sprostać. Więc tutaj te kryteria są, są różne. Ważnym faktycznie też jest kryterium kompetencji, bo możemy nie umieć wdrożyć aplikacji C R M skutecznie, możemy nie umieć wdrożyć rozwiązań opartych, jak dziś rozmawiamy, o sztucznej inteligencji, która może nas wesprzeć w różnych rozwiązaniach. Więc faktycznie to miks różnych naszych potrzeb. Ja zawsze tylko powtarzam, nie zgubmy z horyzontu naszego klienta i nie wdrażajmy, nie wiem, nowej aplikacji C R M dla samego wdrożenia, bo nie będzie wtedy rezultatu tego, o który nam chodzi, prawda?
To jeszcze jak rozmawiamy o kryteriach, to ja bym zwrócił uwagę na jeszcze jeden punkt, bo często słyszę oto takie sformułowania. No, idziemy na zarząd z naszymi projektami i musimy obronić te nasze projekty. Więc jak ja słyszę, że my mamy bronić projekty, to od razu oczywiście no, język wojskowy, jakaś walka, my w naszym dziale na przykład obsługi klienta kontra inne działy, no ale chwila, chwila. Przecież jesteśmy w jednej organizacji, tak? Powinno nam chodzić o te wspólne cele, bo przecież ten port, portfel, czy też podportfel obsługi klienta jest jednym eleme- z elementów całego portfela firmy i to służy właśnie realizacji celów firmy. Czyli w takim razie pytanie, które się nasuwa, jest to, to takie, no dobrze, to jak mam nie bronić, tak? To czy istnieje jakieś inne podejście? No to ja wrócę oczywiście do swojego ulubionego sformułowania, mianowicie systemu zarządzania portfelem projektów, tak?
Bo ten system składa się i z tych określonych celów, i z tego podziału na podportfely, i z pewnego mechanizmu właśnie wyboru projektów do tych poszczególnych podportfeli. I nie tylko wyboru tych projektów, ale również ich oceny i analizy w trakcie realizacji. Czyli jeżeli jest ten mechanizm, pewnie wspólnie określony przez kadrę menedżerską, no to to oznacza, że gramy według wspólnie ustalonych reguł do wspólnej bramki biznesowej. No to to mamy kolejny element naszego systemu zarządzania projektami.
Masz rację, bo jeśli idę na zarząd z listą projektów i faktycznie używałam określenia idę obronić projekt, to tak naprawdę, żeby nie musieć tego stanu wojennego tam od, odczyniać, to powinnam już te, do tych projektów podejść dużo bardziej kompleksowo, mieć to wszystko uzgodnione z różnymi interesariuszami w organizacji, tak żeby oni mnie również wspierali w realizacji tych projektów, bo jeśli chcę poprawić jakość obsługi klienta w serwisie, bo nie na czas realizujemy jakieś naprawy, no to przecież oczywiste, powinnam się dogadać z dyrektorem technicznym odpowiedzialnym za serwis, a tym samym moje argumenty nie są już tylko moimi argumentami, tylko rozmawiamy o argumentach i od dyrektora technicznego, i ode mnie, i o pewnej większej całości z organizacji, co już mówiliśmy na poprzedniej naszej rozmowie, że Departament Obsługi Klienta nie jest wyspą, tylko jest elementem całości organizacji, całości doskonalenia się całej organizacji. To bardzo ciekawe, jak podchodzić do, do tematów kryteriów wyboru projektu. Może podsumujmy, jakie są najważniejsze tutaj elementy, o, o czym powinniśmy pamiętać.
To myślę, że znowu powiedzielibyśmy o całościowym, systemowym podejściu uzgodnionym w całej organizacji. Jakie to te kryteria, to znowu jest decyzja kadry menedżerskiej, żeby je dopasować do danego typu podportfela. Ale też myślę, że widać przy okazji tej rozmowy, że jak mówimy o portfelu i powiedzieliśmy o wspólnej grze, do tej wspólnej biznesowej bramki, to szczególnie tutaj wy, wychodzi rola właśnie współpracy, teamworku, tak? Współpracy, pracy, a nie rywalizacji, wspólnego rozumienia tego biznesu. Dlatego też to tak mocno podkreślam, bo w praktyce no, różnie z tym oczywiście bywa.
Ja bym dodała, jak zwykle dodaję, elementy związane z doskonaleniem jakości obsługi klienta, czyli dodałabym to, co dotyczy pokazania w organizacji, że zarządzanie jakością obsługi klienta to jest coś, co dzieje się w poprzek całej organizacji, gdzie trzeba współpracować z wieloma interesariuszami, z wieloma departamentami, więc tutaj wspólnie te kryteria trzeba wypracowywać i wspólnie to przedstawiać na zarządzie. Dziękuję Ci bardzo, dziękuję Państwu za uwagę i serdecznie zapraszam na dalsze nasze rozmowy o tym, jak zarządzać projektami dla doskonalenia jakości obsługi klienta. Dziękuję.